Jak zyskać przychylność słuchaczy dzięki jednemu narzędziu? Nazywam się Przemysław Kutny, a to jest Dobra Mowa po godzinach. Czy miałeś kiedyś przed wystąpieniem tak, że początkowe napięcie rozładowało się po tym, jak nawiązałeś kontakt z publicznością? Gdy nawiązałeś taką nić porozumienia, a może wręcz sympatii? Według mnie to jeden z przyjemniejszych momentów podczas wystąpień. Następuje on właśnie wtedy, gdy wiem, że jesteśmy już po jednej stronie, że jesteśmy razem i wspólnie idziemy dalej. Choć stoimy naprzeciw siebie. Jak to osiągnąć? Jak osiągnąć ten stan? Jak dać sobie szansę na przychylność słuchających, zwłaszcza gdy nie znamy ich zbyt dobrze? Kluczowe jest zbadanie potrzeb. Gdy jednak już je znamy, koniecznie należy się zastanowić, co nas łączy intelektualnie, emocjonalnie, estetycznie. Gdy już to wiemy, jest jedno znakomite narzędzie, które pomaga nam wyeksponować, zwerbalizować, wypowiedzieć to, co nas łączy. Tym narzędziem jest figura myśli. Czemu służą figury myśli? No właśnie, zjednaniu sympatii względem spraw, które chcemy omówić, do których chcemy przekonać. Opowiem o figurach takich jak podstawienie, to odpowiedź na pytanie, rekapitulacja, zezwolenie, żart, taki bardziej wyrafinowany i to wszystko. Zacznijmy od podstawienia. Mamy z nim do czynienia tutaj. Ale dlaczego ja wam o tym mówię? Ponieważ stanowi to kluczową dla całej sprawy kwestię. Gdy sami sobie zadajemy pytanie, od razu skupiamy uwagę słuchających. Działa to ekspresyjnie, zwłaszcza gdy wcześniej mówiliśmy bez zadawania pytań. Sam słuchający nagle staje w pozycji człowieka wybudzonego ze snu. Hmm, faktycznie, czemu on o tym mówi? To świetne narzędzie dla tych, którzy mają skłonność do popadania w monotonię podczas wypowiedzi, unikają emocji i poszukują bodźców dla samych siebie. Kiedyś jeden z uczestników mojego szkolenia miał trudność ze wzbudzaniem u siebie emocji względem spraw, o których mówił, a które wiedziałem, że są dla niego po prostu bardzo ważne. Dopiero gdy sam zaczął zadawać sobie pytania podczas swoich prezentacji, energia wzrastała znacząco. Dopiero wtedy, gdy sam podawał w wątpliwość swoje słowa, odkrywał, że są godne obrony i wstępował weń ogień.
Ta figura może skupić uwagę zarówno na początku, jak i na końcu prezentacji. Co jednak, gdy chcemy podkreślić wagę tego, o czym mówimy, no właśnie na końcu? Receptą okazuje się rekapitulacja. To nic innego jak streszczenie w jednym zdaniu głównych wątków myśli. Dzięki temu wysyłasz jasny sygnał, że oto właśnie zakończyłeś o czymś mówić. Podkreślasz, że mówiłeś właśnie o tym i że właśnie to było kluczowe. Tak na wszelki wypadek. Zanim jednak zakończysz, możesz chcieć wzmocnić ekspresję wypowiedzi, oddając to, co powiedziałeś, pod ocenę słuchaczy. Wówczas sprawdzi się zezwolenie. Może mieć to sens zwłaszcza wtedy, gdy czujesz, że przedstawiłeś wszystko wyczerpująco. To znaczy, że wyczerpałeś nie słuchaczy, tylko temat. Drodzy, tak to widzę. Z profesjonalnego punktu widzenia nie ma nic do dodania. Decyzja należy do Was. Jestem przekonany, że podejmiecie najlepszą tę, którą rekomenduję. Jak dotąd powiedzieliśmy o rzeczach, od których można zacząć, na których można zakończyć i które można stosować w trakcie wystąpienia. Do tych ostatnich można zaliczyć również żart, taki bardziej wyrafinowany, urbanitas. Jaki żart może tu wchodzić w grę? Na przykład oparty o eufemizm lub niedopowiedzenie. Mógłbym więc chcieć przytoczyć pewną żartobliwą anegdotę o tym, jak pewien poddany cara został postawiony w stan oskarżenia. Ośmielił się bowiem powiedzieć, że ma cara w pie. Ponieważ był ustosunkowany, został skazany nie za obrazę majestatu, lecz za podawanie nieprawdziwych informacji o miejscu przebywania najjaśniejszego pana. Po co taki akurat żart? Ano po to na przykład, by zilustrować odwieczną prawdę, że ustosunkowanym może być w życiu nieco łatwiej. Wszystko to stosujemy bowiem wtedy, kiedy ma to sens i swoją logikę w ramach całej wypowiedzi. To tyle na dziś. Powiedzieliśmy o czterech figurach myśli: podstawieniu, rekapitulacji, zezwoleniu i o żarcie, takim bardziej wytwornym. Po co to wszystko? Aby lepiej przekonywać. Lepiej, czyli bardziej ekspresyjnie. Ponieważ właśnie tak zjednać można sympatię audytorium. Czy to miało dla Ciebie sens? Wierzę, że tak. Jeśli tak, polub ten film, zasubskrybuj kanał. To nie żart. Do zobaczenia niebawem.